I witam Was niedzielnie. Robię dla Was jeden vlog, teraz nagrywam drugi. I stwierdziłam, że chce mi się bardzo pić, a że mam w domu przejrzałe rzeczy, które trzeba zużyć, to najlepiej zużyć to w soku. Jeden grejpfrut, już taki, zobaczcie, <laughs> pomarszczone wszystko. No ale coś z tego będzie. Cztery pomarańcze, troszkę mięty sobie zerwałam, ale to tylko dla mnie, bo dzieci nie lubią, dzieci tylko pomarańczowy. I seler naciowy, do tego połowę selera damy. A połowa będzie na drugi. E, I tu mam e, do wyciskania. E, maszynę już zakurzoną jak cholercia. Muszę ją trochę wyczyścić, zanim ją użyję. A to coś, to jest Soda Stream. To chyba w Polsce też już jest. I tu sobie gazujemy wodę. I można sobie zrobić gazowane napoje lub gazowaną wodę, jak kto lubi. A wodę używamy z kranu. Nie tak jak w Polsce, że się używa wodę i czajnik po dwóch, trzech razach ma dużo kamienia w środku. Tutaj czegoś takiego nie ma. Jest czyściutka woda. Można pić prosto z kranu. Także ja się zabieram za obieranie tych owoców, czyszczenie maszyny i robię sok. No i słuchajcie, mam naszykowane owoce, umyty seler naciowy pokrojony i miętę dla mnie. I zaczynamy robić sobie sok. No start. O. zero na zero ustawione, dobra.
Ja tak robię sobie ten sok, słuchajcie, najpierw pomarańcze, a potem całą resztę, bo e, dzieci nie lubią e, grejpfrutów i selera naciowego, więc dostają e, sam pomarańczowy sok. A ja po prostu już sobie później blenduję pomarańcze i grejpfruta i seler naciowy. Aj, to ja mam to zamknięte. Zapomniałam otworzyć. Mówię, co mi się nie leje? I mi górą się wylewa. Tak nie widać, nie? Jak to leci właściwie. Tak, o, teraz widać. <laughs> Trochę wam przekręciłam. Nie będzie tego dużo, słuchajcie, bo musiałam jedną pomarańczę niestety wyrzucić, była zepsuta od środka. Ale po trochu się zawsze napijemy. Znaczy ja będę miała dużo oczywiście, bo jak ja robię z tych, z tych rzeczy jeszcze dodatkowo, to mojego będzie bardzo dużo. Faktycznie mało mi tego wyszło, wiecie. Eee, dobra, to sobie zatrzymam teraz i zleję chłopcom trochę. Poczekajcie chwilę. Eee, jakieś małe kubki. Są. Dobra, dla dzieci już jest. Teraz dla mnie. Nie uwierzycie, w czym ja piję e, sok. Piję w szklance od wina. Także tyle pomarańczy. I lecimy dalej z grejpfrutem. Teraz grejpfrucik. I sobie przeleję tego. I leci seler naciowy.
Piszcie w komentarzach, kto lubi seler naciowy. E, może nie tak w sokach, ale czy na surowo ktoś lubi jeść seler naciowy? E, bo ja na przykład tak na surowo nie zjem. Znaczy, kiedyś próbowałam sałatkę, w pracy tutaj robię taką sałatkę owocową i dodałem właśnie do tego seler naciowy. To jest w miarę spoko, nie? E, to musiałabym zobaczyć, co... Wiem, że winogrona dają, właśnie selera naciowego trochę, chyba ananasa i jabłko, ale nie jestem pewna, muszę zobaczyć przepis w pracy. I zrobimy sobie może taką sałatkę, co? Z selera naciowego. I wiecie co? I oni robią e, do tego, e, tak jak wiecie, do sałatki daje się majonez, do zwykłej sałatki, to oni blendują majonez ze śmietaną do ciasta. Taką e, ubitą chyba. Tak. Śmietaną. Jeszcze muszę sobie zobaczyć raz ten przepis, bo dawno jej nie robiliśmy w pracy tej sałatki. Ale zobaczę i zobaczę, jak oni to tam robią. Muszę przepis zobaczyć w pracy. I teraz poczekamy, już chyba wszystko wyszło. Cały sok się wycisnął. Ja teraz tą resztę doleję sobie do pomarańczy i będę miała witaminy, bombę witamin, jak to się mówi, i do tego miętkę. A w ogóle, jakby to było, to się wyciśnie w ogóle, ta mięta? Czekajcie, ja ją włożę. Czy to coś da? Eksperyment. Ale tu już nic nie wychodzi. Nie wiem, czy to coś dało. Pachnie selerem naciowym. No dobra, skończymy. Może coś dało, może nie. Zobaczymy. I to sobie doleję tu. To tam. I teraz ja sobie to pomieszam. Pomieszamy sobie.
I miętka do środka. To tam. Jeszcze raz zamieszam, niech się ta miętka tam zanurzy. I próba generalna. Piję. O Jesus. Ale gorzki grejpfrut. Oj, oj, oj. Mięta nic nie dała. Dobre. Bardzo dobre. Tylko gorycz zostaje w gardle po grejpfrucie. Dobra, jeszcze wiecie co? Nie mam e, kostek lodu, bo by się kostki lodu dzisiaj tutaj przydały, bo jest gorąco strasznie. Dobra. E, to by było dzisiaj z kuchni na tyle. Ja teraz sobie tu posprzątam i biorę się za obiad.
No i witajcie. Mamy poniedziałek. Wczoraj Wam nagrałam, jak robiłam jakiś tam sok z resztek owoców. Tak, mam patyczek, pogryzłam go nawet. E, I sobie leżę po pracy. Jest godzina osiemnasta pięć. E, I słuchajcie, e, jutro dzieci, cała szkoła właściwie, e, mają wycieczkę na lodowiec. I co? I oczywiście mój syn starszy nie jedzie na lodowiec, bo mają odwiedziny w tej szkole. E, tak. Zamiast im to przełożyć, bo przełożyli ogólnie, wycieczka miała być w środę, ale że będzie padał deszcz i jutro jest ostatni dzień bez deszczu, no to jadą jutro na tą wycieczkę. E, no i z tego względu, że już było ustalone wcześniej, że mm, e, pojadą we wtorek zobaczyć tą e, szkołę, no to nie przełożą im tego na środę, tylko e, cała szkoła jedzie na wycieczkę, a klasa e, siódma, e, czyli klasa mojego syna, niestety jadą odwiedzić super szkołę. E, no i nie jadą na lodowiec. Także no, zła jestem jak cholera. Nie pytałam się na grupie, nawet nie chcę zaczynać tematu, e, co na to inni e, rodzice, co myślą na ten temat, no ale myślę, że, że to nie jest sprawiedliwe, nie? Bo uważam, że wszystkie dzieci chciałyby jechać i, i jednak no tam zobaczyć ten lodowiec i w ogóle, nie?
Także nie, nie fajnie. No. I tak sobie leżę, odpoczywam. Zaraz idę do kuchni robić obiadek na jutro, bo jutro znowu do siedemnastej pracuję. I mam kolację do wydania. Także mm, znowu długi dzień w pracy mnie czeka. I co? No, idę zrobić kolację, mam pranie do składania, czyli takie dzisiaj obowiązki e, domowe. A w środę jedziemy z młodszym do poradni, do Obudę, więc e, znowu dwie godziny w jedną stronę, dwie godziny w drugą stronę, plus poradnia. No. I właśnie słoneczko zachodzi, więc trzeba się zbierać i iść do kuchni gotować, bo mnie wieczór zastanie, nim zrobię ten obiad i, i poskładam to pranie, to no. A jutro trzeba wstać rano, odprawić dzieci. I tak to leci. <laughs> Nawet rymuję. <laughs> Dobra, to połączę się z wami następnym razem. Nie wiem kiedy, czy dzisiaj, czy, czy może jutro. Jakbym jechała na, na kolację, to tam jak zwykle nagramy drogę i, i co? I coś tam pobeblam pewnie do Was. Także narka, do zobaczenia.
I witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dawno mnie nie było. Tak. E, pokażę Wam, co kupiłam, bo byliśmy na zakupach. Mamy dzisiaj sobotę. E, I byliśmy, byliśmy właśnie na, na zakupach. E, mięta. E, tak, bo tą, którą miałam wcześniej, to e, wsadziłam sobie do ogródka i coś mi ją e, nie zeżarło, ale takie się ciemne, jakby nie wiem, czy mszyca się robi na, na mięcie, czy co. Muszę ją iść dzisiaj zobaczyć, bo dzisiaj mam czas. E, takie dwie, doktor Pepper. Pyszne. I kupiliśmy sobie na drogę, bo nam się bardzo pić chciało, w szklanej butelce. E, najlepsze. E, no i tak, na jutro na obiad e, schabowe. W takich paczkach są tu w Norwegii. E, pakowane akurat po cztery sztuki, więc e, dla nas będzie. Dwa ogórki. Papryka taka, to zawsze małemu ją do szkoły kroję. Jeszcze teraz będzie miał świetlicę przez ten tydzień, więc muszę mu robić tą matpakę. W aptece taki szampon kupujemy. On jest przeciwłupieżowy też. No i pomaga na łupież. Ja go nie używam, ale chłopaki go używają. Jabłuszka żółte, najlepsze tutaj w Norwegii. Fasolkę. Mój mąż robi z takiej fasolki zupę. Szybko.
Beef, wołowina taka w kawałeczkach na kebaba lub coś innego. Pomidorki, sztucznizna, no ale co trzeba. Szalotka, takie paróweczki, one są cienkie, cienkie i te ja uwielbiam. Innych nie zjem. E, salami, śmietana kwaśna, to zazwyczaj do sosu jakiegoś czosnkowego czy koperkowego. Takie ogóreczki w plasterkach, to są korniszony, takie jak u nas korniszony, o. W ten sposób. Tu drugie parówki, one są z serem, grubaśne takie. I tu sobie mój mąż wziął jakieś wędzone, takie o, dwie paczuszki. Dobra, to jest, nie, coś tu jeszcze jest. A, pomidorki i ser żółty. Tak jak w Polsce są żółty. To tu mamy to. I teraz tak, mamy tu jeszcze trzy czerwone papryki i jedną żółtą. Będę do zupki tajskiej dzisiaj używać. Trzy takie pakowane paczki podwójne bułki z ziarnami. Mleko. Oczywiście Aleksander wcisnął sok jabłkowy. Piersi z kurczaka właśnie do zupki na dzisiaj. O, czekoladowe mleka. Razy osiem. Że oni to wypiją w dwa dni. I takie jogurty dla dzieci. Tu są cztery smaki. Waniliowy, truskawkowy, mango i banan. I akurat są po jednym smaku dla każdego, więc to to. I co my tu mamy jeszcze? E, taki pasztet bekonowy. Winogrona standardowo. I czereśnie.
Tak, pomimo tego, że są drogie, to kupuję, bo po prostu uwielbiam. Byliśmy w sklepie z mm, chińskimi produktami. Jest tutaj u nas na miejscu. Jest taki miszmasz, bo i jakieś kieliszki, szklaneczki, pierdółeczki. No i kupiliśmy, bo nam się skończyła pasta do zupy. Tylko że to jest taka wielka torba. Mam nadzieję, że to wytrzyma w lodówce, jak to otworzymy i się nie zepsuje. Bo te w Polsce jednak są mniejsze. E, dobra, to jest to. I teraz e, w Europrisie byliśmy. To jest sklep ze wszystkim. Słodycze, nie słodycze, pierdoły dla mężczyzn, wiecie, ogrodowe, dywany, nie dywany, ręczniki, szkolne pierduty, troszeczkę ubrań, skarpetki, nie skarpetki, dla psów, dla kotów, karmy, nie karmy, dla ptaszków, no wszystko tam jest, kosmetyki. I były koszulki, więc wzięłam dwie dla starszego. Jedna jest granatowa i druga szara. Także będzie miał. I były serwetki. Ostatnio jazdy, że na stole muszą być serwetki. A były trzy za dwie, więc ja wybrałam swoje trzy, które mi się podobały i mąż wybrał swoje trzy, które mu się podobały. Znaczy dwie są takie same. <laughs> Więc mój mąż wybrał coś takiego, takie serweteczki i takie ala drewno. E, tak, a ja oczywiście co, truskaweczki i to, co Monika kocha, to różyczki. Jedne takie, drugie takie. Dobra, to jest to. To jest wszystko. A jeszcze tutaj mąż sobie jakiś klej potrzebował, kupił. E, I teraz Wam pokażę, co dostałam od koleżanki e, z pracy, z ogór. E, tu już się tworzą nowe ogóreczki. Ojejku, no nie widać, listek zasłania. O, proszę. Jest ogóreczek. Tu są, nie wiem, czy widać. O, nie wiem, gdzie tego teraz postawić. Muszę się zająć tym. E, I tu dostałam pomidorka. I już kwitnie, proszę. Tu cyk. Jest pomidorek. I
I papryczkę. Tada! Taki dostałam prezencik od koleżanki z pracy. I to by było na tyle. Trochę Wam tam e, nagrałam, ale to już dawno było, jak sok robiłam jakiś z e, pomarańczy, selera naciowego i chyba grejpfruta i jakąś tam krótką pogadankę i to Wam złożę do kupy i będziecie mieli vloga. I może coś dzisiaj jeszcze nagram na jutro, żebyście mieli, ale nie obiecuję. Także do zobaczenia, do usłyszenia w następnym vlogu. Pa, pa!